Proszę Państwa, drugi bieg. Drugi bieg nas, no, jeszcze bardziej interesujący, bo z Marcinem Urbasiem przyjrzyjmy się rywalom. Na pierwszym torze Belg Patrick Stevens, doświadczony, świetny rekord życiowy, ale w tym roku nieco słabiej, dwadzieścia czterdzieści dwa. Myślę, że do pokonania przez Marcina Urbasia. Na torze drugim e, Kanadyjczyk Glenn Smith, na trzecim widzieliśmy przed chwilą Francis Obikwelu z Nigerii, na czwartym Frankie Fredericks. Ten jeden, który może pokrzyżować plany Maurice'owi Greenowi, ten, który biegał już w tym sezonie dziewiętnaście osiemdziesiąt siedem, a przypomnijmy rekord życiowy dziewiętnaście sześćdziesiąt osiem w tym historycznym biegu w Atlancie, e, gdzie był drugi za Michaelem Johnsonem. Wielka forma w lutym, e, kiedy startował na otwartych stadionach w Australii, jeszcze przed Maebashi, przed halowymi mistrzostwami świata, potem samym Maebashi złoty medal na dwieście metrów. E, Świetnym rezultatem jak na hale. Do niego zresztą halowy rekord świata należy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dwa. Marlon Devonish, reprezentant Wielkiej Brytanii, rekord życiowy dwadzieścia trzydzieści pięć, a więc w tej chwili gorzej od Marcina Urbasia. Na torze piątym, na szóstym Ivan Garcia, za chwilę zobaczymy Kubańczyka, to jest czwarty zawodnik poprzednich mistrzostw świata z Aten. Rekord życiowy dwadzieścia siedemnaście, ale w tym roku tak szybko nie biegał. Nie zszedł w tym roku jeszcze poniżej dwudziestu i pół sekundy. No i za chwilę Marcin Urbaś na siódmym torze mówił przed startem, że nie chciałby przede wszystkim startować na pierwszym, że to jest najgorszy tor, że wtedy wyrzuca na wirażu, że wtedy te wiraże są najostrzejsze. Tu jest na siódmym torze, a więc nieźle, nieźle przede wszystkim dlatego, że będzie miał przed sobą Kevina Little'a, byłego halowego mistrza świata z Paryża. W tym roku Little był trzeci w Maebashi. To jest zawodnik bardzo dobrze startujący, świetne wyjście z bloków i Marcin Urbaś może się go jakby trzymać, no i później po łuku, no zobaczymy jak z jego wytrzymałością szybkościową. Marcin Urbaś zrobił już bardzo wiele, dwadzieścia trzydzieści dwa, przypomnijmy, w ćwierćfinale, rekord życiowy o dwie setne poprawiony w tym roku, świetny bieg podczas Pucharu Europy w Paryżu, dwadzieścia trzydzieści cztery, drugi wynik w historii polskiej lekkiej atletyki. Czy stać go na start w finale, na poprawienie może rekordu Polski Duneckiego?
Frankie Fredericks. Dziwne zachowania tutaj na tych mistrzostwach, zwłaszcza ta ucieczka w półfinale, kiedy początkowo podano, że ma jakiś uraz, po czym pojawił się następnego dnia podczas kwalifikacji na dwieście metrów. Wywiad Green, C B S ma tutaj ogromne stanowisko, aż siedmiu komentatorów, wśród których Dwight Stones, Carol Lewis, siostra Carla. Mają teraz temat przykry.
Dobrze wyszedł z bloków, czujnie. Świetnie już prawie dogonił Littla, ale świetnie również biegnący przed Fredericksem Marlon Devonish.
Ale Little po łuku pobiegł dobrze, dopiero teraz Urbaś.
Świetnie Obikwelu.
Będzie, będzie po prostu w finale, proszę Państwa, i będzie, będzie rekord Polski.
dziewiętnaście osiemdziesiąt cztery, świetny wynik Francisa Obikwelu, poniżej dwudziestu sekund. Nigeryjczyk w wielkiej formie i będzie chyba właśnie rekord Polski dwadzieścia dwadzieścia cztery, dwadzieścia lat temu w wysokogórskim Meksyku podczas uniwersjady Leszek Dunecki, będąc drugi za Pietro Meneo w tym fenomenalnym biegu, gdzie Pietro Meneo ustanowił wtedy rekord świata pobity dopiero przez Michaela Johnsona.
Będzie rekord Polski. Pietro Meneo. W roku olimpijskim na dziewiętnaście sześćdziesiąt sześć Menea biegał dziewiętnaście siedemdziesiąt dwa. Niewiarygodnie szybki bieg i fenomenalna postawa Polaka.
I fenomenalny rekord Polski dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem.
dziewięćdziesiąt osiem. Jest historia jakaś. Poniżej dwudziestu sekund Polak schodzi na dwieście metrów. Wczoraj poniżej czterdziestu pięciu Tomasz Czubak czterdzieści cztery sześćdziesiąt dwa. No tak trzeba startować. To naprawdę rywale byli mocni. Obikwelu, Fredericks. Teraz już wiemy, dlaczego Frankie Fredericks nie bardzo mógł wystartować.
Marcin
Proszę zwrócić uwagę, jest dopiero chyba czwarty. Obikwelu dziewiętnaście osiemdziesiąt cztery, Urbaś dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem, Little dwadzieścia dziesięć, Fredericks dwadzieścia dziesięć i później Devonish dwadzieścia dwadzieścia pięć. Jest najszybszy z Europejczyków Marcin Urbaś. Trochę przypomina się sytuacja dawna z Marianem Fojkiem. Tu Little o końcówkę tego wirażu pobiegł świetnie, ale na prostą, proszę zwrócić uwagę, Urbaś wyszedł znakomicie. No i teraz, czy Maurice Greene, czy Obikwelu? Nie jestem przekonany, czy Maurice Greene to łatwo wygra.
na Obikwelu wydaje się to być fantastycznie rozluźniony, wypuścił jak gdyby ten bieg tak swobodnie, a z kolei Marcin Urbaś, chłopak z ogromną fantazją, wielkie zainteresowania muzyczne, mają taki zespół, e, jak mówią, death metalowy, w takim stylu wydali niedawno płytę. E, to jest zespół o nazwie Sceptic. E, Marcin, powiedziałbym z charakteru, na tyle ile zdążyliśmy go poznać, raczej nie jest sceptykiem, on raczej jest entuzjastą, on raczej jest człowiekiem walki. To pokazał przed chwilką w tym biegu, biegu, w którym miał sprzyjający wiatr, ale dozwolony, jeden metr i siedem dziesiątych na sekundę. Wielki bieg, Polak w finale, wspaniały rekord Polski.